Problem z tobą był taki, że chyba miałeś zbyt łagodnych trenerów, którzy nie potrafili cię wziąć w karby. Ostatnio to tam chyba głównie nokautujesz puszki soku <laughs> pomidorowego z Gruzji.
Czy kije bejsbolowe pomogły? Nie wiem, bo już nie raz miałem taką sytuację i nie pomogły kije bejsbolowe.
Powiedz, czy wolałbyś być piękny czy mądry?
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Mariusz Wach, były pretendent do Mistrzostwa Świata, dawno niewidziany, niesłyszany. Mariusz, chyba się postarzałeś przez te ostatnie <laughs> miesiące, zrobiłeś się zupełnie siwy. Masz jakieś kłopoty?
Nie, to wypełniam obowiązki Świętego Mikołaja teraz na grudzień. Ostatnia przesyłka 27 czerwca, więc jeszcze do 27 czerwca jest trochę czasu, więc...
<laughs> Powiedz mi, podobno robisz karierę filmową, opowiedz coś o tym.
Nie, to takie epizody już tam moja któraś statystuje, tak, jestem statystą w tych filmach. To jest taka odskocznia od tego codziennego treningów, codziennych treningów, wyjazd, poznawanie nowych ludzi. Na tych planach filmowych zawsze jest fajnie, śmiesznie, zabawnie.
Słyszałem, że w tym filmie, w którym ostatnio grasz chłopa Dymitra tam, ale chłop tam zlał kogoś, czy nie? Czy tam to pokojowo występowałeś?
Nie, nikogo jako nie było przemocy, tak, ale fajne sceny. Fajne ogólnie, mam nadzieję, że fajny film z tego wyjdzie, tak?
Kiedy pojawi się na ekranach?
Z tego, co mi wiadomo, to na jesień przyszłego roku.
A to troszeczkę czasu mi jeszcze jest. Podoba ci się ta robota?
Nie nadaje się chyba, tak? Ja tylko gdzieś tam swoim wyglądem mogę coś tam stać, parę słów tylko powiedzieć, ale żeby coś na dłuższą metę, to raczej chyba się nie nadaje.
<laughs> Masz w nawale tych filmowych zajęć czas na treningi?
Tak, ja przeważnie no, trening to jest moja praca, tak, ale w międzyczasie jeszcze jeżdżę na różne seminaria po kraju, po świecie, ale staram się teraz, jak zaczynam nam takie treningi, to coraz mniej tego brać i zajmuję się tylko treningami, trening, jedzenie, spanie.
A jaki masz plan na swoją karierę sportową? No bo ostatnio to tam chyba głównie nokautujesz puszki soku <laughs> pomidorowego z Gruzji.
Że nie chcą przyjeżdżać Gruziny tutaj coś. Tak, wiadomo, te dwie ostatnie walki to były tylko, żeby zapełnić zielone pole na BoxRecu. One wiadomo, nic mi nie dały, tak, nic mi w mojej karierze tam nie, w moich umiejętnościach nie poprawiły, tak. Ale takie walki też są potrzebne. <clears throat> Jakie przyszłość, tak? Naprawdę chciałbym w tym roku jeszcze gdzieś zaboksować. Tych ofert spływają jakieś oferty, ale jak ja się już zgadzam, już mówię, żeby wysyłali kontrakty, to wtedy coś tam się, wiesz, wtedy zawodnik nie chce, to odwołują galę i takie różne sytuacje. Naprawdę w tym roku zrobię wszystko, żeby gdzieś tam pod koniec roku, w tym grudniu jeszcze wejść do ringu z jakimś fajniejszym zawodnikiem.
W kraju czy za granicą?
Raczej za granicą rozmawiam, tutaj w Polsce są gale, ale one już są wypełnione, już mają pełną kartę tych walk wypełnionych, więc nie ma miejsca dla mojej osoby.
Masz bilans 35-5, no może przygotujesz sobie jakiś złoty strzał, żeby trochę pieniążków zgarnąć.
Ja wiadomo, to pieniądze, po to się trenuje, tak, po to się pracuje, to jest moja praca, ja po to trenuję, po to pracuję, żeby zarobić jakieś pieniądze, ale uwierzcie mi, że w tych różnych kontraktach na różne walki idę na kompromis, wiem, że pieniądze to też nie wszystko, tak? Nieraz schodzę z tej garzy, żeby pokazać się dobrze na tle jakiegoś zawodnika i z myślą o tym, żeby wygrać z tym zawodnikiem, tak? Tak jak przedostatnia, czy tam trzecia od końca walka z Bakolem, ja wiedziałem, że tą walkę wygram i czułem się naprawdę dobrze, ale coś nie pykło w tej walce, no i niestety poszło jak poszło, tak? Ale przygotowywałem się, z tej kwoty zeszedłem naprawdę dużo i tyle. Ja dużo, dużo razy podejmuję takie ryzyko, że za mniejsze pieniądze, ale chcąc się pokazać publiczności, promotorom, biorę walki.
Niedawno przedstawiłem swój ideał takiego boksera, który byłby nie do pokonania, biorąc od różnych zawodników najlepsze cechy i w takim formacie odporność na ciosy. W moim odczuciu było dwóch największych w dziejach boksu. Szuwalo i ty. No, zresztą Władimir Kliczko mówił, że tam, żeby się powalić, to trzeba chyba było walić się w szczękę kijem baseballowym. No jak teraz jest z twoją odpornością? Czy troszeczkę się nadkruszyła? No bo Ilunga Bakole trochę też pokazał to.
Nie, myślę, że to żadnego tam ciosu nie poczułem akurat w tej walce. On mnie po prostu zasypał lawiną ciosów. Już teraz wiem, co było popełnione w tych przygotowaniach, co było błędem w tych przygotowaniach. On tam nie poczułem żadnego ciosu, on mnie nie trafił ciosem, żeby mnie skosić, tylko po prostu mnie zasypał lawiną ciosów, sędzia wkroczył, przerwał pewnie słusznie. Czy kije bejsbolowe pomogły? Nie wiem, bo już nie raz miałem taką sytuację i nie pomogły kije bejsbolowe.
<laughs> Przyjąłeś na szczękę, czy tak?
Też, no, ale wyglądałem, moja mama mnie na drugi dzień nie poznała, ale to stare dzieje, kije bejsbolowe też nie dają rady.
<laughs> Słuchaj, 14 grudnia kończysz 40 lat. No nie da się ukryć, że już jesteś bliżej końca tej kariery niż początku. Czy jesteś zadowolony? Czy można było osiągnąć więcej?
Jestem zadowolony, wiadomo, ja pierwsze treningi, na pierwszym treningu już mój pierwszy trener powiedział, że już ze mnie nic nie będzie, żebym sobie dał spokój. Ja późno zacząłem, 20 lat miałem, jak zacząłem w ogóle przygodę z boksem, to było późno, tak? Od razu od seniorów, od wagi super ciężkiej. I od początku byłem skazany na jakieś porażki, ale gdzieś tam ta moja uporczywość w treningach doprowadziła mnie do tego miejsca, co jestem. Wiadomo, że podczas tej całej kariery były różne takie momenty, że mogłem iść w drugą stronę, tak? Mało kto wie, że mój pierwszy kontrakt zawodowy mogłem podpisać z grupą Uniwersum w 2003 roku, to było bardzo dawno temu. Jeszcze byłem amatorem, miałem parę walk amatorskich, tam jeździłem już na sparingi <clears throat> i oni chcieli mnie już, wysłali, miałem kontrakt w domu, ale wtedy bałem się, tak, bałem się, nie znałem języka, nie wiedziałem, co mnie tam czeka, ledwo co liznąłem boksu amatorskiego, oni już mnie, wiesz, na głębokie wody, na zawodowstwo chcieli. Bałem się, nie wiem, czy to był błąd, czy nie, no teraz po czasie ciężko powiedzieć, może tam bym się rozwinął bardziej, tak, ale te właśnie nasze drogi, sam musi decydować, tak, w którą stronę iść, no.
Moim zdaniem problem z tobą był taki, że chyba miałeś zbyt łagodnych trenerów, którzy nie potrafili cię wziąć w karby. W moim odczuciu największe postępy zrobiłeś, gdy twardo cię trzymał twardą ręką Paweł Skrzecz w Gwardii Warszawa. Czy się z tym zgadzasz, czy nie?
Tak, bo to tam mieliśmy naprawdę fajne warunki stworzone. Paweł był naprawdę, nie dało się z nim dyskutować, tak? Nie mogłeś powiedzieć, że coś boli, czy może odpuścimy jakiś trening, czy zamiast worka zrobimy coś innego. Tam było ustalone na cały tydzień ustalony plan i podążaliśmy tym planem, tak? Pod skrzydłami Pawła Skrzecza dwa razy mistrza Polski zdobyłem, więc w tamtych czasach, gdzie byli naprawdę fajni zawodnicy, gdzie jeszcze była liga, gdzie ci zawodnicy toczyli co tydzień walki. I to też było tam sztuką się przebić, tak? Ja dwa razy, trzy razy byłem na Mistrzostwach Polski, raz brąz, dwa razy pod skrzydłami Pawła Skrzecza mistrza Polski zdobyłem, tak? Byłem rezerwowy na olimpiadzie też, tak? To też przez ten mały nawet mój dorobek, ten amatorski, gdzieś tam te władze boksu amatorskiego dostrzegły mnie i taką dostałem zieloną kartę, że mogę lecieć do Aten w razie jak któryś z zawodników by nie mógł wystąpić, kontuzja, jakiś lekarz by odpuścił, to wtedy wskakuje, ale niestety wszyscy zawodnicy tam się pojawili. Ale tak, zgadzam się z tym, że ja potrzebuję, czy lubię, no, lubię taką mieć twarde, twarde treningi, twardą rękę, bo jak mi ktoś coś troszkę popuści, to źle wychodzi, tak? Ja lubię tak być twardo trzymany na tych treningach, co ma być zrobione, to ma być zrobione i tyle.
Twój obecny trener Piotr Wilczewski mówi, że nie mógłbyś osiągnąć więcej, ale byłeś niezdecydowany. Gdy stałeś na skrzyżowaniu i w lewo szli pięknie, a w prawo mądrze, to nie wiedziałeś, czy iść w lewo, czy w prawo.
Jest tak, no do tej pory taki jestem. Wiadomo, że ten sport, boks mnie zmienił. Kto ma miękkie serce, musi mieć twardy tyłek, tak? Więc na pewno ten boks mnie zmienił bardzo dużo. Tak, jestem dalej nieraz mi jest no nieraz mi jest tak łatwiej, tak, być takim niezdecydowanym i każdy wie, że takim jestem niezdecydowany i przychodzi czas do jakiejś decyzji, to nie wiem, zganiam na kogoś innego, tak? Ale nieraz wiadomo, że trzeba być twardy, to jestem twardy.
A to powiedz, czy wolałbyś być piękny, czy mądry?
O kurczę, ciężki wybór, no. To i to, pół na pół. <laughs>
<laughs> Jak widzisz swoją przyszłość? Bo chyba idziesz w stronę trenerki, też stworzyłeś Wach Boxing Team.
Tak jest, parę dobrych lat już mam w Krakowie sekcję, którą razem z Marcinem Wyką zrobiliśmy parę dobrych lat temu, z 10 lat temu już ta sekcja funkcjonuje. Szkolimy młodych chłopaków. Wiadomo, teraz tak łączę, jak jestem w Krakowie, to przychodzę na salę, tam trenujemy, ale nie mam czasu, tak? To jest naprawdę trzeba się trenerce tak samo poświęcić w 100% jak w każdej innej dziedzinie, tak jak jesteś zawodnikiem, to nie możesz być trenerem, zawodnikiem, biznesmenem i czymś tam, tak? Poświęcasz się, jesteś zawodnikiem, to w 100% to musisz wykonywać. Później skończę karierę sportową jako zawodnik, zajmę się trenerką, tak? Lubię to, myślę, że się znam, trochę tego świata zwiedziłem, trenowałem z różnymi z trenerami, gdzieś tam podpatrywałem tak samo i myślę, że i co najważniejsze, chyba umiem przekazywać tą wiedzę, tak, bo to nieraz są naprawdę dobrzy zawodnicy, którzy po prostu nie potrafią, nie mają cierpliwości, nie potrafią przekazać tej swojej wiedzy, swojej umiejętności innym zawodnikom, bo to zawodnicy są naprawdę różni, gdzieś przyjdzie, ma talent, ale mu się nie chce trenować, tak? To też trzeba inaczej podejść do takiego zawodnika, który nie ma talentu, a ma charakter i trenuje codziennie, tak?
Jak się chowa twój syn Oliwier? Ciągnie go trochę do boksu, czy też ma ciężkie ręce, tak jak ty, i twardą szczękę?
Ma charakter, myślę, żeby był dobrym, dobrym, dobrym zawodnikiem, tak? Dobrym fighterem, ale już parę lat, 4 lata trenuję piłkę nożną w Puszczy Niepołomica.
I jak mu idzie? Na jakiej pozycji gra?
A to na razie trener ich tak szachuje, tak, szuka ich pozycji, tak, i na obronie troszkę ataków, pomocy. Nie jest bramkarzem, tak, ale lubi to, trenuje systematycznie 3 albo 4 razy w tygodniu, więc najważniejsze, żeby coś robił, tak, bo to za parę lat to samo wyjdzie, czy on będzie chciał to robić, może później będzie robił coś innego, nie wiem.
Patrzę, świetnie wyglądasz, ale taką plotkę słyszałem, ale wolę cię zapytać, no traktuję to w kategorii plotki, że chcesz rzucić <laughs> do <laughs> junior ciężkiej, chyba kogoś wypuściłeś tym stwierdzeniem.
Nie, nigdy, nigdy bym tyle nie rzucił, tak. Ktoś mnie tam zapytał, ja tak Dla żartu powiedziałem, ale później miałem powiedzieć, że to żart, ale zapomniałem o tym i to tak poszło w świat, tak. Nigdy, nawet nie wiem, ile ważę, ale przypuszczam gdzieś 125 kilo, więc nie ma nawet takiej opcji, żeby zejść.
Dwie duże walki w wadze ciężkiej, w której przecież występowałeś. Chciałbym cię zapytać o faworytów. Andy Ruiz czy Anthony Joshua w rewanżu?
Już to często kibice mnie pytają o tą walkę. Moim zdaniem w pierwszej walce wygrałby to Joshua, tak? Tylko niepotrzebnie się, miał go na deskach Ruiza, niepotrzebnie się przypalił, chciał się z nim pobić, tamten wyskoczył sierpem, dwa razy liczony i tyle, tak?
W rewanżu jak?
W rewanżu myślę, że wygra Joshua, tak?
Wilder czy Ortiz?
Zawsze podobał mi się Ortiz, wiadomo, oglądam jego wszystkie walki, to jest stara, stara, dobra, dobra technika, tak? Taki twardy zawodnik, lubiący się pobić, fajną technikę ma, jest, chociaż ma 40 lat, zawsze będzie niebezpieczny. W pierwszej walce byłem za Ortizem, nie ukrywam, tak? W drugiej będzie miał troszkę gorzej, troszkę ciężkie, bo Wilder gdzieś tam tą swoją technikę może nie poprawił, ale jest w gazie cały czas, cały czas trenuje, wygrywa z dobrymi zawodnikami, więc będzie faworytem, tak, ale nie ukrywam, że gdzieś tam z miłą chęcią będę oglądał ten pojedynek.
Mariusz, życzę ci, żebyś doczekał się jakiegoś złotego strzału, dużej walki i dużych sukcesów. Trzymaj się, wszystkiego najlepszego. Dzięki ci.
Ależ model.
Tak? No dobrze, dobrze. To, ale to czy on mnie, czy ja jego?
Na ręce ma wziąć, nie?
Co?